Cześć, mamy 4:30, jedziemy dzisiaj na strefę archeologiczną Tikal. Teraz czekamy na busika, który za chwilę powinien podjechać i będziemy mieli półtorej godziny spania.
Pan z busa przyszedł nas odebrać, bo tutaj jest strefa wyłączona z ruchu chyba. A i do tego jeszcze zaczęło właśnie padać. Więc tak jak normalnie padało teraz przez cały tydzień popołudniami, to dzisiaj będzie padać rano, jak zwiedzamy. Mamy farta do tej Gwatemali ostatnio.
Ogarnijcie w ogóle, ile tu ptaków jest. Całe te druty są w ptakach. Okej, tych akurat za bardzo nie widać. Wszędzie tutaj są ptaki na tych drutach. Zatrzymaliśmy się właśnie przy wejściu do parku. Ktoś wsiadł u nas do autobusu, mówiąc właśnie o cenach, że trzeba bilety tutaj kupić już. Za bilet zapłaciliśmy 150 kecali od osoby. I zapłaciliśmy temu komuś, kto wsiadł do autobusu i powiedział, że ile mamy zapłacić, i powiedział, że on ma nasze bilety i mamy się nie martwić. Potem jak mu dałem kasę, więc właśnie zaczynam się martwić. Teraz czekamy jeszcze chwilę na innych, aż pójdą coś kupić, nie wiem, bilety do kasy. I zaraz wjeżdżamy do parku i zostało jeszcze 20 minut drogi do miejsca, gdzie nas wysadzą.
Właśnie przyjechaliśmy i okazało się, że o 11:30 będzie tutaj jakiś triatlon, więc mamy pół godziny mniej. Poza tym ma być jakoś bardzo dużo ludzi z tej okazji dzisiaj tutaj. I więc my szybko zostawiamy wycieczkę, idziemy bez przewodnika i szybko cykamy foteczki, zwiedzamy, nagrywamy i tak dalej, zanim się zrobi piekiełko turystyczne.
Ale no jesteśmy dosyć wcześnie i tutaj jeszcze kompletnie nikogo nie widać. Co prawda jeszcze jesteśmy przed wejściem, no ale jest mało osób, więc o tyle fajnie.
Gracias!
Teraz mapki kupujemy, pan właśnie poszedł kasę rozmienić. Mamy tą mapę? Mamy tą mapę, hehe. Ale co ciekawe, w sumie mapa kosztuje 20 kecali. To bez zaskoczenia, dronami nie wolno latać. Ale to akurat wiedzieliśmy, więc nawet nie braliśmy. No i właśnie weszliśmy, bo ta bramka to było wejście.
A jeszcze z dronkiem jest tak, że jak weźmiecie go tutaj i was przeskanują, to mogą wam go zabrać i wtedy macie jakby odbiór do końca dnia, dopóki oni pracują, więc jak na przykład jak planujecie być tu na zachód słońca, to nic z zachodu, bo musicie być przed 18 w kasie.
Z tymi biletami się trochę wyjaśniło. Jak autobus zaczął ruszać, to poprosiłem tego gościa, przewodnika naszego, czy ma nasze bilety. To wyciągnął jakieś z kieszeni zmielone, stare widać. A ja tak popatrzyłem na te bilety, żeby sprawdzić, co on w ogóle nam dał. Czy data dobra i tak dalej. Przeglądam bilet, patrzę, data 17 czerwca. Dzisiaj jest 20 Dzisiaj jest 27 czerwca. Tak pytam, o co chodzi. Tak mówi, dobre, dobre, dobre są. One są miesiąc ważne, nie ma problemu, będzie dobrze. Ech, zupełnie się uspokoiłem, patrzę dalej na ten bilet. Bilety są imienne, na Jessikę i kogoś tam jeszcze. Więc no ale ten, weszliśmy, udało nam się, nikt tego nie sprawdzał, żadnego problemu nie było, więc tyle dobrze. Ale przewodnik pewnie coś przykombinował, czyjeś bilety nam sprzedał albo coś takiego. Zgubiliśmy się. Nie wiemy, gdzie jesteśmy. Patrzę na tą mapę, która jest tu na słupku, ale nawet nie ma zaznaczone, w którym miejscu jesteśmy. Tu byliśmy, bo spodziewam się, że jesteśmy tu. Ta strefa archeologiczna jest niedaleko strefy w Calakmul, na której byliśmy wcześniej. Mogliście oglądać w naszych vlogach z Meksyku, jeśli nie, to tu macie odnośnik. I <laughs> takie porównanie, bo krajobrazem i lasem jest bardzo podobnie. Znakami zauważyłem, że jest znacznie lepiej, bo tam nie było żadnych znaków i chodziliśmy totalnie na czuja. Tutaj są znaki, no ale one też tam jakoś specjalnie nie pomagają. Nawet mapę dostaliśmy. Ale nigdzie nie napisane, w którym miejscu jesteśmy. Trzeba strasznie na czuja. Masakra. A duża jest ta strefa, jak na mapie patrzyłem, to przejścia poszczególnych ścieżek około 20 minut. Chcemy zdjęcie jeszcze zrobić, zanim ludzie przyjdą. Masakra.
Jest hit, chodzimy w kółko wokół największego placu, najbardziej znanego i nie jesteśmy w stanie go znaleźć, bo on jest konkretnie za tamtymi drzewami. I go nie widać. Z bliska. No tu jest! Chodź.
Udało się, znaleźliśmy w końcu. Tak się kręciliśmy tu w kółko. Są, a nawet przechodziliśmy za nimi.
To przed wami świątynia Jaguara, a na tą strukturę można wejść. Więc idziemy. W Gwatemali akurat pomyśleli, żeby zrobić takie zwykłe schody na górę i nie wchodzić po piramidzie. Więc i fajnie, i nie fajnie, bo jednak doświadczenie wchodzenia po tych stopniach faktycznych, prawdziwych jest takie unikatowe. Myślę, że za paręnaście lat już zostaną jakieś pojedyncze, na które będzie można wchodzić. No a tak tutaj zaletą jest, że prosto wejść, prosto zejść, nie ma problemu.
Zerknijcie sobie, jakie te miasta Majów były skomplikowane. Tutaj kilka kondygnacji. Plac centralny. A tu możecie zobaczyć ołtarz ofiarny. I że faktycznie tutaj jeszcze składa się ofiary. Jesteśmy na wielkim centralnym placu i tutejsze budowle mają więcej niż 1000 lat. Za mną jest świątynia Jaguara, która mierzy 47 metrów. Nie można się na nią wspinać i pochodzi z VIII wieku naszej ery. Natomiast przed chwilą wspinaliśmy się na świątynię Masek i ona jest już niższa, bo ma tylko 38 metrów. Idziemy zobaczyć, co jest w dziurze. Ej, super!
I to ma z 3-4 metry wysokości. Dużo.
O, tu przed chwilą byliśmy, oglądaliśmy te maski. A teraz przeszliśmy na drugą stronę placu. I zobaczcie, że tu za budynkami już widać kolejną piramidę. Też wysoka będzie.
Plączemy się tutaj po labiryntach tych ruin. I wiecie co? Mam wrażenie, że Tikal wyląduje w top 1 moich ulubionych ruin Majów. Są tu wielkie piramidy, na które jako tako można wejść. Zobaczymy, jak na te następne. Jest dużo takich dzikich miejsc właśnie, jak tutaj się zapuściliśmy, idąc jakoś tak bocznymi ścieżkami. I te chyba są najfajniejsze. I właśnie takie, jak gdzieś widać jakieś te pagórki, to jest pozasypywane. I to jest naprawdę olbrzymi archipelag. To ile na początku się tam zgubiliśmy i nałaziliśmy naokoło. Mega. Tak jakby wybierać z tych wszystkich, które wybieraliśmy, to na tą chwilę myślę, że do tego bym wbijał. Bo Chichen Itza, która jest totalnie przehypowana i cudem świata, no to jest tak naprawdę no ten jeden wielki plac i gdzieś tam jeszcze inne duże piramidy. Ale mam wrażenie, że tam brakuje takiej trochę naturalności. No spójrzcie tylko, tutaj idziemy w taką dżunglę samą. Owady no to zasuwają tak, że nie wiem, czy będzie mnie słychać. A jest klimat po prostu, nie ma takiego gołego, obdartego tego wszystkiego. A tym samym jednak turystyka jest na tyle rozwinięta, że bez problemu można tu sobie przyjechać na wycieczkę na dzień.
Chciałam tylko dodać, że tu jest 3000 budowli różnych. Tylko nie wszystkie są jeszcze odkopane, odkryte, odrestaurowane i tak dalej.
W którą stronę? Dobra, już są małpy, więc idziemy szybciej. Bo to wiecie, niby takie miłe zwierzątka, ale nigdy nie dajcie się zwieść. Małpy to małpy.
Małpy to jest kawał wielkiego ssaka, nie polecam spotkania. Nie macie argumentów przeciw nim.
Ble. Ale pachnie jakimś cytryną? Taki silny zapach cytryny.
Taki surowy jeszcze jest.
Mhm.
W sensie niedojrzały.
Takiej skórki cytrynowej, startej. Nie odświeżacza. Oj. Mrowisko czy coś?
A spójrzcie, jaki wielki jest ten liść. Dzień dobry.
Doszliśmy do drugiej najwyższej piramidy. Ta akurat jest z 650 roku naszej ery. I jest drugą najwyższą piramidą tutaj w Tikal. A to jest jakieś miasto południowe? Akropolis Sur? Super to wygląda. I znowu zobaczcie, niby te budowle tutaj na placu nie są takie wysokie, ale jest ich tyle, że robią takie wrażenie. Na każdej ścianie jest po kilka budynków. Oczywiście to jest nieodrestaurowane, więc wyobraźcie sobie, gdyby było. I faktycznie tutaj te 3000 budynków by odbudowali. Ile to by było zwiedzania. A bilety jakie drogie? Weszliśmy właśnie na platformę widokową na jednej z piramid. Zerknijcie na to. Oczywiście ponad koronami drzew. I tutaj jest plac centralny. I śmiesznie, bo jak wyszliśmy ponad koronę drzew, to od razu zaczęło być słychać ludzi z placu centralnego. Z eventu, tak jakby miasto było w dole. Kminicie na naszej wysokości. What? Pięknie. Zerknijcie sobie, jakie ostre schody. Strome w dół. No nie to co na piramidzie, ale... Me pica que tiene antídoto?
Się spotkaliśmy jeszcze naszego przewodnika przed chwilą. Gdzieś dorwali pewnie biegającego pająka i go na ręce brali. Piękny przykład, jak dżungla zabija. Nie chcielibyście tego dotknąć? Nigdy nie łapcie losowych drzew po drodze idąc w dżungli. Jesteśmy właśnie przed wejściem na kolejną piramidę. Zobaczcie, jak śmiesznie. Jest napis z tym, że nie wolno spędzać nocy na szczycie. A nie, nawet nie na szczycie, po prostu na sajcie nie wolno tutaj. <laughs> Pewnie osoby spały na samym szczycie, no bo to przy wejściu na piramidę mamy.
Wschód słońca. Wtedy, jak nocujesz w namiocie tam na górze. A ktoś ma łeb.
A, no z tej piramidy właśnie wschód słońca jest widoczny z całą strefą archeologiczną.
No to jesteśmy na samej górze. Wyszliśmy na najwyższą piramidę, jeszcze zostało trochę do góry. Tutaj z boku będzie lepiej widać, jak wysokie to jest. Jeszcze tam się ciągnie, jest kolejny poziom. Zatem co widać, jest jeszcze jedna ściana wyżej. Ale tam już za bardzo nie można wchodzić. I piramida ma 70 metrów wysokości. A tutaj jest takich ciekawostek. Fajnie, że jest to rusztowanie, po którym można wejść i schody takie zwykłe, bo tutaj to stromo. Prosto w dół. Ale widok na całą okolicę piękny. A i wielka piramida, na której byliśmy przed chwilą. Z tarasem widokowym. Powiem wam, że wejście na najwyższą piramidę o godzinie 11 to nie jest dobry pomysł. Ale ewidentnie to miejsce jest tutaj najczęściej odwiedzane. Jest masa ludzi cały czas. To zobaczcie sami. Super słychać z placu głównego ludzi, co?
Zeszliśmy już na dół piramidy i tutaj z dołu widać, jak bardzo to jest podobne do tych piramid, które widzieliśmy w Calakmul, że ten spód jest taki szeroki i remontują ten przód, więc pewnie za kilka lat, znając życie, będzie można tędy wchodzić. Chociaż nie, no za stromo tam było, żeby wchodzić. Ale pewnie te drzewa wykarczują i będzie można ją podziwiać tutaj z tego miejsca, jak wygląda cała niezarośnięta. Więc fajne miejsce do obczajenia kiedyś na przyszłość. Bo póki co, no to z góry widok, ale zdecydowanie to, że zarośnięte jest super i mi się podoba. To była już chyba ostatnia z atrakcji, którą chcieliśmy zobaczyć. Teraz idziemy w kierunku wyjścia. Zostało nam pół godziny, więc myślimy, że to akurat tak na styk się wyrobimy na miejsce zbiórki. A sam obiekt jest olbrzymi. Tutaj spokojnie można przyjechać i cały dzień sobie chodzić, zwiedzać i obczajać, bo jest multum takich dzikich miejsc.
Jak na przykład tutaj. Kamienie z rysunkami bogów Majów.
A tak podsumowując już, to tak moim zdaniem to jest najfajniejszy obiekt archeologiczny Majów, jaki widzieliśmy. Jest największy, jest bardzo dużo piramid i jest cały zalesiony, więc tak fajnie. Nie jest, że to wszystko jest wykarczowane, tylko ma to taki naturalny vibik. I można się przejść dżunglą i poczuć ten klimat taki chodzenia dżunglą, takimi bardziej zarośniętymi terenami, a nie takimi totalnie wydeptanymi ścieżkami, gdzie są polany wycięte i słońce praży.
Tutaj tylko nie ma możliwości wejścia bezpośrednio po piramidzie na szczyt, więc to taki mały minus, ale za to są bardzo wygodne wkładki. Bardzo wygodne kładki, tak z 5 razy prościej się wchodzi.
No, więc też przystępniej trochę jest.
To jak nie widzieliście, jak zwiedzamy inne strefy archeologiczne Majów, to będzie link tutaj w karcie. Dziękujemy Wam za dzisiaj. Subskrybujcie nasz kanał, żeby niczego nie przegapić. Grzesiowi usiadł komar na ręku.
Zostawcie lajka, jeśli wam się odcinek podobał.
I widzimy się niedługo. Pa!
Pa, pa!